Tu i teraz podcast. Medyczny felieton na temat otaczającego nas świata. Przed mikrofonem Maciej Latos. Serdecznie zapraszam.
Cześć, witam serdecznie w kolejnej audycji Tu i Teraz. Dzisiaj taka trochę audycja zapowiadająca wydarzenie, które odbędzie się 28 maja, czyli dzisiaj to nagrywam, więc będzie to jutro. Otóż jutro odbędzie się debata pielęgniarska Duma i Uprzedzenie. Dosyć ciekawa formuła, wydaje się, i ma to być w założeniu konfrontacja, można powiedzieć, dwóch pokoleń ludzi, którzy zajmują się pielęgniarstwem. Po jednej stronie będą, no, można w dużym uproszczeniu powiedzieć, decydenci pielęgniarstwa, czyli pani minister Szczurek, pani Zofia Małas, pani Mariola Łodzińska, które reprezentują, te dwie ostatnie reprezentują Naczelną Izbę Pielęgniarek i Położnych. Pierwsza to oczywiście pani minister oraz pani, której nazwiska niestety nie pamiętam, pani, która zajmuje się Muzeum Historii Pielęgniarstwa. Po drugiej stronie zostali ustawieni w tej debacie ludzie młodzi, powiedzmy ogólnie rzecz ujmując, młodzi ludzie, którzy mają wpływ na naszą pielęgniarską rzeczywistość, tak to jest nazwane przez organizatorów. Czy mam na to jakiś wpływ, ponieważ również dostałem zaproszenie na tą debatę, to nie wiem, ale ogólnie rzecz biorąc w założeniu mają to być ludzie, blogerzy, podcasterzy, influencerzy, tak ładnie to zostało nazwane, pielęgniarstwa, czyli ludzie, którzy gdzieś tam w mediach się tym wszystkim zajmują. Więc jest mi bardzo miło, że dostałem zaproszenie na taką debatę. No i myślę, że może być bardzo ciekawie, a przynajmniej możemy wyciągnąć wszyscy jakieś ciekawe wnioski. Mamy rozmawiać o wizerunku pielęgniarstwa, mamy rozmawiać o roli w zespole terapeutycznym, mamy rozmawiać również o symbolach i historii w pielęgniarstwie, jakby znaczeniu tej historii w współczesnym pielęgniarstwie. No i wydaje się, że debata naprawdę może być ciekawa, ponieważ moderatorem będzie pani Marianna Fijewska, znana z popełnienia książki Tajemnice pielęgniarek, Prawda i uprzedzenia, więc moderator też jest w temacie, więc jednocześnie nie jest pielęgniarką. Zatem mi się wydaje, że jest to wartość dodana do tego wszystkiego, no bo powiedzmy będzie to dosyć taki świeży i neutralny głos moderujący.
Jutro tą debatę można oglądać online według Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych na ich stronie o godzinie 11. O godzinie 11 rozpoczyna się ta debata. Udało mi się również uzyskać, można powiedzieć, akredytację do tego, aby nagrać tą debatę i później udostępnić ją jako odcinek mojego podcastu oczywiście. Myślę, że to będzie jeden z odcinków najbliższych podcastu Krew Mózg, więc jeśli ktoś nie może lub nie był przekonany, nie jest przekonany do tego, żeby taką debatę chciał oglądać na żywo, lub jeśli będą jakieś techniczne utrudnienia, bo nadal sobie nie mogę cały czas wyobrazić, z całym szacunkiem dla informatyków Naczelnej Izby, jak to zostanie od strony technicznej rozwiązane, ta transmisja online, no bo na tę chwilę na stronie nie ma nawet zapowiedzi tej debaty, albo przynajmniej nie jest ona w taki widoczny sposób gdzieś umieszczona, żeby ktoś, kto wejdzie przypadkiem dzisiaj na stronę Naczelnej Izby, no mógł sobie to wydarzenie zaplanować na jutro. Także jutro o 11 start tej debaty. Jestem bardzo ciekawy. Wydaje mi się, że kolejną wartością, jaką oprócz wniosków wspólnych, które zapewne jakieś wyciągniemy, no to bardzo mnie ciekawi również wymiana poglądów pomiędzy młodymi ludźmi, czyli po tej stronie blogerów. Bo jak się okazuje, ja śledząc poczynania właśnie nas wszystkich tutaj po tej stronie, powiedzmy młodych, tak bardzo upraszczając to wszystko, no wydaje mi się, że my sami nie do końca mamy takie same poglądy na te sprawy, które będziemy poruszać, także na pewno debata, wydaje mi się, wniesie bardzo dużo dobrego. I abstrahując od samej debaty, od tego, czy te wnioski będą jakieś, czy my dojdziemy do jakiegoś porozumienia, czy my będziemy sobie wzajemnie lukrować, czy też będziemy się kłócić, czy będą emocje, czy też nie. Wydaje mi się, że ogólnie w zamierzeniu jest to bardzo dobry krok i bardzo dobry rozdział do tego, aby o pielęgniarstwie rozmawiać. Bo na tę chwilę tak naprawdę trochę blogerzy i ludzie, którzy trochę inaczej na pewno rozumieją nowoczesne pielęgniarstwo niż tak zwani starzy, niż ta stara gwardia, mimo że wielu z nich jest wspaniałymi ludźmi, wspaniałymi praktykami, teoretykami, to wydaje mi się, że historia, wiek, przeżyte doświadczenia na pewno mają wpływ na te różnice, które się pojawiają. No wydaje mi się, że jest to fajna sprawa, że zaczynamy o tym rozmawiać. Ja, promując zawód pielęgniarki, pielęgniarza i szukając odpowiedzi na nurtujące pytania, które cały czas się pojawiają, no cały czas właśnie mam nadzieję na to, że my zaczniemy rozmawiać i że my, jeśli rozmawiamy na takiej debacie, taka debata się pojawia, to znaczy, że no to pielęgniarstwo naprawdę nabiera rozpędu, mimo sceptycznych głosów wielu ludzi w środowisku. Nabiera rozpędu, no bo jeśli chcemy o czymś rozmawiać, to znaczy, że po pierwsze na tym nam zależy, a po drugie, że jest to po prostu ciekawe. Jeśli chcemy o tym rozmawiać, to znaczy, że chcemy coś zmieniać. Oczywiście wiem, że jest daleko od teorii do praktyki, bo o normach zatrudnienia również rozmawialiśmy. Ministerstwo wraz z Naczelną Izbą wdrożyło strategię rozwoju pielęgniarstwa w Polsce. No i oczywiście na pierwszy rzut oka może się wydawać, że się niewiele zmieniło lub niewiele się zmienia, natomiast w mojej opinii generalnie jest dobrze. Ja jeszcze nie tak dawno, zaczynając parę dobrych lat temu pracę w medycynie, no startowałem z zupełnie innego poziomu. No wtedy to było już naprawdę, naprawdę poziom wariactwa. I pamiętam, jak moja mama śmiała się ze mnie, że troszkę tak przekornie, że tą pielęgniarką chcę zostać, no bo będąc w systemie widzi, jak to wszystko wygląda. A po latach okazuje się, że jednak można w tym systemie całkowicie dobrze sobie radzić i nie jest prawdą to, o czym się mówi, i myślę, że jutro na pewno poruszymy ten temat, że pielęgniarstwo to służba i nie można w tej służbie robić kariery. No, tak bardzo górnolotnie albo nawet prosto mówiąc, bo to nie jest prawda moim zdaniem. Patrząc na kolegów i koleżanki, którzy naprawdę włożyli dużo pracy i zaangażowania w to, co robią, no widzę to, że w tym pielęgniarstwie da się dużo osiągnąć. I już nie mówię o finansach, które ogólnie rzecz biorąc zawsze będą sprawą dyskusyjną, bo czy my będziemy zadowoleni, czy nie, no myślę, że nigdy nie będziemy. To nikt nie jest nigdy zadowolony z obecnego stanu rzeczy. Natomiast myślę, że bijąc się w pierś i patrząc, co się dzieje wokół, na pewno to idzie do przodu. Ja muszę przyznać szczerze, że to odczuwam. Z drugiej strony, stricte merytorycznie patrząc na nasz zawód, okazuje się, że naprawdę można w tym zawodzie robić fajne rzeczy, jeśli ktoś daje z siebie dużo, bo nie mówię, że wszystko, ale chociażby dużo, w swój rozwój, później w wykorzystywanie tego rozwoju w pracy codziennej, często przełamaniu pewnych trendów, asertywności i takim asertywnym podejściu do wykonywania zawodu, no wiele da się zrobić. Czasem się tak zastanawiam, czy ta rozmowa o naszym zawodzie i w sumie te kwestie, którymi ja się zajmuję, no nie zaczynają się trochę nudzić. Otóż rozwój rozwojem, ale w sumie ileż razy można o tym rozmawiać. Z drugiej strony pomyślałem sobie, że jeśli nie będziemy o tym rozmawiać, to się nic nie będzie zmieniać. I pewnie doszedłem do takiego wniosku, że może nie warto w tą pozycję zawodową wkładać jakiegoś tam wysiłku w rozmowy o tej pozycji, w szukaniu odpowiedzi na wiele pytań, ale rozmawiając z ludźmi, przede wszystkim z moimi słuchaczami, no nie da się ukryć, bo to feedback od słuchaczy dla mnie jest najbardziej cenny i od ludzi, którzy gdzieś tam śledzą moją aktywność i śledzą aktywność również blogerów, którzy w pielęgniarstwie działają. No pokazuje się, że jednak jest to ważne, bo nie wszyscy może doceniają potęgę inspiracji, ale ja wielokrotnie rozmawiałem na temat inspiracji z Grześkiem Nowakiem, który co prawda pielęgniarzem nie jest, ale my pielęgniarze i pielęgniarki od tego ratownika medycznego możemy bardzo dużo się uczyć, zresztą nie tylko od niego. Jak przyjrzymy sobie profile osobowe tak naprawdę ratowników w Polsce, to się może okazać, że to jest właśnie kolejna grupa, która właśnie działa tak jak my, pielęgniarki, pielęgniarze. Oczywiście część osób może za chwilę powiedzieć, że no zapomniałem chyba, jak ja byłem ratownikiem, bo również ratownikiem medycznym jestem, ale też nie będę ukrywał, że nie pracując w ratownictwie stricte jako ratownik medyczny, no trochę ten zawód w takim aspekcie czysto teoretycznym i biorąc pod uwagę uprawnienia, kompetencje, no trochę odsunąłem, bo z kolei rozmawiając ostatnio z kierownikiem mojej specjalizacji, z niezwykłą pielęgniarką, od której też czerpię masę inspiracji, no doszliśmy do wniosku, że trzeba coś wybrać. Po prostu na pewnym etapie nie można robić wszystkiego, gdzie no oczywiście na tych wyborach zawsze się traci, bo ja rezygnując trochę właśnie z tej ratowniczej części swojego życia dużo straciłem, uważam, ale jednocześnie po tej drugiej stronie dużo zyskałem. I nigdy też nie zapomnę moich pierwszych kroków w ratownictwie i tego, że dzięki właśnie ratownictwu i wykonywaniu zawodu ratownika medycznego, no osiągnąłem, uważam, bardzo dużo w pielęgniarstwie. I nie chcę, żeby to zabrzmiało jako brak jakiejkolwiek skromności, ale raczej chciałbym, żeby to zabrzmiało w ten sposób, że naprawdę da się fajne rzeczy robić. I nie trzeba pracować 400 godzin, można naprawdę z wysiłkiem, dobrą wolą naprawdę dużo zyskać. Ale wracając do samej debaty, no właśnie to wszystko, o czym powiedziałem teraz, to są moje przemyślenia, które na takiej debacie chciałbym poruszyć. Oczywiście myślę, że priorytetem na takiej debacie będzie poruszenie kwestii najbardziej nas jątrzących, ale ja przynajmniej na tę debatę idę z przeświadczeniem, że skoro chcemy rozmawiać, to rozmawiajmy bez łez w oczach. Żebyśmy nie rozmawiali znowu płacząc, bo jednak też nie ma co ukrywać, nie tylko tutaj zmierzą się dwa światy pokoleniowe, ale niestety również się zmierzą dwa światy pod względem teoretyczno-praktycznym, to znaczy wszyscy, którzy są po drugiej stronie tej debaty, tak naprawdę są obecnie już tylko teoretykami. Ja nikomu nie odbieram tego doświadczenia, które zostało zdobyte, bo każda z tych pań, bo to akurat same panie będą reprezentować to pokolenie wyżej, na pewno bardzo długo w pielęgniarstwie pracowały i dużo, dużo wniosły od siebie i na pewno dużo przeżyły. Natomiast na tę chwilę to my znamy realia pracy. To my znamy realia i realne potrzeby i problemy, które są. Także z tą debatą bardzo dużo wiążę nadziei, że jest to właśnie rozdział, który otworzy nam jakąś fajną furtkę do tego, żeby może takie spotkania stawały się cykliczne, może żeby do tego głosu dopuszczać ludzi, którzy może są mniej znani w internecie. Chociaż ja nadal uważam, że nie jestem osobą znaną w internecie, no ale tworząc podcast, bloga, gdzieś tam ludzie mnie zaczepiają i rozpoznają. To znaczy, że również osoby, które konstruują taką debatę, no jakimiś kryteriami się kierują, prawda? Więc ja chciałbym może, żeby taka debata polegała na tym, żeby ludzie się zgłaszali, oddolnie, praktycy, żeby zgłaszali się do udziału w takiej debacie, jeśli mają coś ciekawego do powiedzenia. No więc to takie przemyślenia przed jutrzejszym spotkaniem. Myślę, że te przemyślenia również abstrahując, jeśli ktoś będzie słuchał tego później, no pewnie też są jakoś tam uniwersalne, więc myślę, że to jest jakaś wartość tej audycji. Na pewno oprócz samej relacji z audycji chciałbym na pewno podzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat i myślę, że przemyślenia na temat tej debaty albo zostaną opublikowane w formie audycji podcastu Krew Mózg, albo po prostu w następnej audycji tu i teraz, czyli za tydzień. Jest poniedziałek, myślę, że fajnie, że udało mi się wybrać ten dzień na ten cotygodniowy audycyjny przegląd własnych w sumie przemyśleń, bo poniedziałek zawsze daje jakieś nowe perspektywy, chociaż jeśli ktoś czyta książki takie, gdzie szuka inspiracji, motywacji do pracy, trochę rozwoju osobistego, no to tak naprawdę wie, że każdy dzień dobry jest do tego, aby rozpocząć coś od nowa. Niemniej jednak przyzwyczajeni trochę, że poniedziałek to taka gruba kreska, no pewnie nam dużo, dużo łatwiej w ten poniedziałek tak wejść. Także życzę jak zwykle udanego tygodnia. Myślę, że można fajnie wykonywać zawód pielęgniarki, pielęgniarza. Ja sam się dużo uczę od swoich koleżanek, szukam inspiracji cały czas wśród praktyków. No i je znajduję. To jest, myślę, że chyba najbardziej pocieszające w tym wszystkim, że faktycznie te inspiracje można znaleźć. A w czwartek, 30 maja, będę prowadził wywiad Z panią minister Szczurek. Wywiad nie do podcastu tym razem, ale do magazynu Pielęgniarki i Położnej. Zostało mi zaproponowane to, aby ten wywiad przeprowadzić właśnie z panią Szczurek, z panią minister. No i to też jest kolejna rzecz, o której już tylko krótko powiem na koniec, kolejna budująca, że pani redaktor naczelna, Bożena Czerwińska, która bardzo również prężnie działa na rzecz pielęgniarstwa i wydaje mi się, że dzięki niej naprawdę ten magazyn pielęgniarki położnej naprawdę się rozwija i myślę, że są ciekawe rzeczy, które tam poruszają i ten skład redakcyjny jest bardzo fajny. Wymyśliła pani redaktor naczelna właśnie taką formułę, aby z panią minister porozmawiała osoba, która widzi pielęgniarstwo w praktyce. Żeby nie był to kolejny dziennikarz, prawda, albo członek redakcji, który obecnie nie stoi przy łóżku pacjenta, tylko żeby o te realne problemy i realne, ciekawe kwestie, no, zapytać właśnie panią minister z tego praktycznego punktu widzenia. Ja na swoim oddziale, gdzie pracuję, już zebrałem pytania, które postaram się zadać pani minister. Przygotowując się do tego wywiadu, na pewno sobie je spiszę, ale jeśli wy, słuchacze moi drodzy, którzy słuchają tej audycji, macie jakieś ciekawe zagadnienia, które chcielibyście poruszyć w takim wywiadzie, albo jakieś konkretne pytanie, które chcielibyście, żeby padło, to napiszcie na maciek@krewmozg.pl albo do mnie w mediach społecznościowych, czy na Facebooku, czy na Instagramie. To postaram się to pytanie, o ile już go nie wymyśliłem lub nie jest jakoś podobne do tego, co już gdzieś tam spisałem, postaram się je zadać. Także jeszcze raz miłego poniedziałku, życzę wszystkiego dobrego, dużo inspiracji do pracy, piękna pogoda, idzie wreszcie wiosna, mamy prawie czerwiec, ale myślę, że nie ma się co tym przejmować. I tyle. I pamiętajmy o tym, to jest też bardzo ważne, że każdy pacjent ma swoją historię. Ja pracując na OJOM-ie może trochę się gdzieś mi zawsze to gubiło, że to nie leży tylko człowiek. Znaczy, może pierwszy stopień to jest taki, że nie leży tylko przypadek medyczny przed nami. Później, że nie leży przypadek, który trzeba w profesjonalny sposób pielęgnować i to pielęgniarstwo intensywnej opieki stosować, ale leży człowiek, który ma historię. I wydaje mi się, że jeśli tak podejdziemy do tego, do każdego pacjenta, że każdy pacjent jeszcze wczoraj, jeszcze przedwczoraj wychodził na balkon na papieroska, wychodził z dziewczyną na piwo, szedł po zakupy, czy składał szafę, czy wychodził z dziećmi na rower, to bardzo dużo daje też takiego pozytywnego kopa do tego, żeby czasem zrobić rzeczy, których się po prostu nie chce. I to jest chyba normalne, każdemu się czasem nie chce. Bo wtedy sobie zdajemy sprawę, że ktoś na tego człowieka w domu czeka. I nasze Czasem zaniedbanie drobne, typu brak zmiany koreczka, chociażby we wkłuciu, czy niedostateczna dezynfekcja jakiegoś elementu wyposażenia medycznego, no wbrew pozorom może się liczyć. I o tym pamiętajmy, to nie jest żadna forma żadnego pouczenia, bo ja sam też mam z tym problem, jak każdy chyba, nie ma ludzi nieskazitelnie czystych. Dużo mi daje, przyznam szczerze, więc jeśli byście czasem zapomnieli o tym, to warto sobie o tym przypomnieć. I myślę, że sami nawzajem powinniśmy siebie jakoś tak motywować do tego, żeby robić te wszystkie rzeczy zgodnie z procedurą, tylko w sposób dosyć grzeczny, miły i taki dający, no żeby to coś wnosiło, bo konstruktywna krytyka jest dobra, ale często ta konstruktywna krytyka również jest przyjmowana różnie, więc o tym myślę warto pamiętać. No to już tyle naprawdę, rozgadałem się, ale to pewnie też dlatego, że właśnie pokonuję trasę Radom-Warszawa. Swoje rodzinne miasto postanowiłem dzisiaj odwiedzić i wykorzystuję nowy sposób, kolejny, na nagrywanie w samochodzie, chociaż już wielokrotnie w samochodzie nagrywałem, ale tym razem postanowiłem wykorzystać jeszcze nowe sposoby i nowsze technologie, więc pewnie stąd też moja wylewność dzisiejsza, ale myślę, że też po prostu z dobrego humoru, bo jest piękny poniedziałek. Wszystkiego dobrego na cały tydzień i do usłyszenia.
Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Tę i inne audycje znajdziesz na stronie krewmózg.pl, w aplikacjach do słuchania podcastów i na YouTubie. Do usłyszenia za tydzień.